Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jeszcze jest coś na tym kanale do nagrywania, także możemy sobie podopowiadać różne rzeczy. Właśnie sobie zaszczepiłam moje mordy, dziesięć sztuk. Chciałam wam nagrać, jak ładnie śpią i leżą takie leniuszki, ale wstała samiczka. Samczyk leniuchuje. Oj tak, jak otworzę, to spierdzielicie, co? Mordunie. Tak, pewnie się zastanawiacie, jak ja je rozpoznaję, że to samczyk i samiczka. Przecież one są takie same, to nie srokacze. Ale drodzy widzowie, samczyk ma bardziej opadnięte uszy. <laughs> Samiczka ma pewnie krótsze jeszcze jej. Troszkę stoją, troszkę opadają. Tak, mordki? Ale wy jesteście sobie fajne. Hmm. Tak więc tutaj akcja szczury była. Znaczy w sumie dalej się toczy, bo trutka jest rozsypana. Mężuś z wiatrówki ustrzelił już parę sztuk. Także <laughs> ładnie ma oko chłopak. Powiem wam, szczury mega mają w dupie, że ktoś tu w ogóle chodzi, przychodzi. One sobie, no ja dosłownie stałam tu przy klatkach, a, a ta klatka ma metr głębokości, a one po prostu łaziły tutaj i no, masakra. Tak, Baldurek? Masakra, nie? Więc przeniosłam sobie mordki tutaj z tej części, że, bo one tylko tam chodzą. Tu zostały tylko dwa króliki. Ten prawdopodobnie na dniach pojedzie już do nowego domu i uwaga, pojedzie w moje rodzinne rejony, czyli na Pomorze, do Trójmiasta. Także ten samczyk, prawdopodobnie ta samiczka i jeszcze samiczka z młodymi. W sumie moje ulubienice. No tak, i tutaj samiczka idzie do Jakuba. Ona jest po samcu Czechu i samica z Belgii. Także bardzo fajna sztuka. Ona miała ładne, młode, naprawdę fajne i no szczury zjadły niestety. Ta miała cały miod też zżarty, a był taki fajny miod i był właściwie trzy niebieskie i dwa czarne, jakoś tak. I to połączenie O S C plus O S C, także dwa czarne i dały też niebieskie, czyli miały jakieś niebieskie yy, no, pochodzenie.
No, ciekawe. A powiem wam, ta samiczka to w ogóle chciałam ją zostawić u siebie na dłużej, ale że no, rezygnuję z hodowli, no to niestety no muszę ją sprzedać, bo nie chcę, żeby się marnowała, ale fajnie by było, żeby po prostu poszła w takie ręce, które będą jeździć też na wystawy z tymi królikami, no bo ona naprawdę jest bardzo fajna i fajnie by byłoby widzieć jej potomstwo też na wystawach, że coś osiąga, ale może tutaj się doczekamy po tej samiczce, bo wiem, że Kuba jeździ na wystawy i mam nadzieję, że tutaj potencjał będzie wykorzystany z tej samiczki. I jeszcze bierze samczyka od Julki. Tak, tutaj samczyk. A ten samczyk jedzie dzisiaj na Niemcy. O, jen się ziewła, nie nagrałam. No i tutaj zostaną mi w sumie dwa hermeliny. Tutaj już wsio pójdzie. Te są zaklepane, te zostają u mnie, to musowo te zostają. No, zobaczymy, jak to będzie. Te czekają na BlaBlaCara, tylko tutaj ciężko z przejazdami właściwie w tamten rejon. Też do znanej mi osoby, także tutaj są króliki akurat też będą wykorzystane potencjałowo. No i spoko. A te dwa mordy to się zobaczy. Ta samiczka też idzie do Jakuba. Ta właśnie też prawdopodobnie dzisiaj pojedzie do tego pana, do Gdańska. A tutaj zostanie mi tylko babunia, która na dożywocie jest. No może sobie zostawię ją. Tak? Babunia. No. Może cię pokryjemy, zanim samiec pojedzie, bo ty ruje miałaś. Chociaż coś by mi zostało. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Jak to będzie. Muszę wam powiedzieć, że to są takie straszne wypłosze, te małe brzdące, że to jest po prostu tragedia. Jakikolwiek dźwięk, jakiekolwiek podejście, one zapierdzielają po całej klatce i odbijają się od ścian, tak, dzień dobry. I powiem wam taką sytuację, że wczoraj otworzyłam klatkę, bo chciałam obciąć pazury tej samicy. Czy karmiłam? I młode normalnie tak się rozbrykały po tej klatce, takie przerażone były, że królik mi wyskoczył tutaj. No właściwie wyleciał z pędem, bo nawet nie wiedział, gdzie on biega, taki miał szał. <laughs> Masakra. Jak są młode nieprzyzwyczajone właśnie do jakichkolwiek podchodzeń i zabiegów, a teraz byłam tutaj mniej czasu, jak one sobie dorastały i są wypłosze, ale takie maluchy to jeszcze się szybko przyzwyczajają. No i jeden młodek wyskoczył. Dałam mu chwilę, żeby sobie tutaj pochodził, w sensie on chodził pod klatkami, ale złapałam go, tak na szybko chwyciłam. Nic mu nie zrobiłam, bo ja wiem, jak właśnie chwytać króliki w takich sytuacjach, to już tyle królików uciekło, że ja już mam po prostu doświadczenie. No i powiem wam szczerze, że Młody zaczął tak piszczeć, on aż zesztywniał. Ja myślałam, że on dostał zawału, że on zaraz zejdzie z tego świata, ale wzięłam go do góry nogami. On normalnie miał aż gały prawie na wierzchu, takie wytrzeszczone. Jeny, to było straszne. I wzięłam go na plecy właśnie na grzbiet, bo one się tak uspokajają. Trochę ścilował. Potem podrzuciłam go tutaj do samicy, położyłam. On się w ogóle nie ruszał. Ja myślałam, że on już nie żyje, ale widzę, patrzę, oddycha. I samiczka się tak nim przejęła, zaczęła go niuchać, lizać i tak, taka była przejęta, nawet nie chciała dać mi podejść do, do niego. Ale ten, nie wiem, czy to był samczyk czy samiczka, ale w każdym razie młody, no zaczął już troszeczkę bardziej chillować i dalej leżał sztywny. Myślę, kurde, albo przeżyje, <laughs> albo nie przeżyje. I powiem wam, no chwilę mu zajęło, zanim się podniósł, bo był taki strasznie zamroczony. Ale po prostu dałam mu chwilę czasu, spokój i zostawiłam go z matką. Znaczy w sensie obserwowałam, co się dzieje. No i jak już zobaczyłam, że on wstaje, był dalej taki nieswój, taki jakby dostał obuchem w łeb. Ale, ale po chwili się ogarnął i wstał i zaczął chodzić. Jeszcze chwilę mu zajęło, zanim w ogóle totalnie odzyskał <laughs> świadomość. Ale żyje, jest wszystko w porządku, także w takich sytuacjach, jak macie taką sytuację, to bierzcie królika na grzbiet i musicie na spokojnie sobie poczekać, aż się uspokoi i porzucić go do matki, żeby matka się nim zajęła. Moje mordunie właśnie dostały sosnę do opitolenia, także będą miały co szamać, będą miały zajęcie. Dzisiaj ta mamełka jedzie z babykami do Gdańska i jeszcze, może jeszcze jedna samiczka i samczyk niebieski, także spoko. No i ten pan ma zabrać właśnie jeszcze tego samca i tą samiczkę, ale zobaczymy, czy weźmie trzy czy dwie sztuki z dorosłych. No wiadomo, tamta samica z młodymi to jest pięć sztuk, także zobaczymy, czy weźmie wszystkie, czy nie. No i zostanie ze mną tylko ta samica od Jarka. Ona jest trzyletnia, ale ona sobie u mnie zostanie, ją sobie zostawię. Także po prostu oko cieszyła. Ona i tak miała być u mnie, więc sobie zostanie. Te bąbelki poszły na większą klatkę, żeby miały teraz fajnie. No i te też sobie zostawię razem z ich ojcem. Tutaj jeszcze na sprzedaż zostanie tylko hermelinki, dwa samczyki i to jest wszystko, co będę miała w sprzedaży dostępne. Tego samczyka też sobie zostawię, także zobaczymy. Na razie go sobie zostawię, a potem się zobaczy, co tutaj będzie się działo, czy będzie wszystko ok. <laughs> Jakie słodkie psztoczki. Jakie wysłodziachne. Małe bąbele. Bąbelki.
Dzień dobry. Ojejku, <laughs> jaki słodziak. Moje zajce pojechały, także w hodowli został mi tylko samczyk. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć królików. Tylko zostało w hodowli, z czego dwa są na sprzedaż, a reszta zostanie ze mną. W sensie te są zarezerwowane, więc one też będą na sprzedaż. W sensie one czekają na BlaBlaCara. Także teoretycznie czterech jeszcze nie będzie, a reszta zostaje ze mną. Także zostawiłam sobie babcię tego samczyka. I to tyle. <laughs> No i baranki. Dziś chciałabym poruszyć bardzo ważny temat, a mianowicie pakowanie zwierząt do, do transportu i chodzi mi tutaj właśnie o króliki. Jak już wiecie i widzieliście na moich filmach, jak ja to robię, to jeśli chodzi o wysyłki, to jest tylko i wyłącznie BlaBlaCar, żadna poczta i inne rzeczy typu na przykład nawet i paczkomaty, bo słyszałam, że też ludzie wysyłają do, króliki do paczkomatów i po prostu masakra, co wy wyprawiacie ze zwierzętami. Po prostu brak słów i wyobraźni. Widzieliście, jak ja pakuję króliki do BlaBlaCara. BlaBlaCar, jeśli ktoś nie wie, bo niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Są to prywatne osoby, które oferują swoje przejazdy i po drodze na trasie mogą zabrać zwierzęta. Jeśli sobie tego życzą, to zabierają, jeśli nie, to jest też zaznaczone, że nie zabierają zwierząt, ale zawsze warto napisać i zapytać na aplikacji. Także jak przygotować zwierzę do transportu, macie u mnie w opisie do transportu BlaBlaCar. Jest to filmik mojego znajomego, także jest fajnie przygotowany, fajnie zrobiony. Ja takiego filmiku nie robiłam na te potrzeby, ponieważ już ten filmik jest wystarczająco przydatny. I nic więcej do dodania nie mam. Tylko Wam pokażę, jak ostatnio króliki były zapakowane do transportu, były po prostu przygotowane tragicznie. Możecie sobie zauważyć, że te warunki są absolutnie karygodne i osoby zamawiające króliki po prostu no, powinny zostać ukarane za takie coś, bo to jest znęcanie się nad zwierzętami. Doskonale wiecie, że króliki dwadzieścia sześć stopni to jest maksymalna temperatura, w jakiej mogą przebywać. Oczywiście w lato jest to większa temperatura, ale tutaj macie cyrkulację powietrza. A wyobraźcie sobie, jak ten królik męczy się w takim piekarniku zapakowanym, tak jak tutaj zobaczyliście na załączonym obrazku. Po prostu wstyd dla wysyłającego, no po prostu masakra, a w ogóle zamawiać króliki przez pocztę to jest kolejny wstyd dla osoby, która tego dokonuje.
Ech, jak już chcecie wysyłać zwierzęta, to polecam BlaBlaCar. Wiem, że te przejazdy nie zawsze są do waszych miejscowości, ale czasem warto gdzieś podjechać i się umówić z kierowcą. Jednak czasem warto wydać troszeczkę więcej i mieć zdrowe zwierzęta, niż w ogóle stracić je i stracić całe pieniądze. Także naprawdę, jeśli chcecie robić kartoniki, bo nie macie w czym innym wysłać, no to na przykład w kartonie, to karton, jak największe dziury, królik ich nie będzie wygryzał po drodze. Chyba że jest jakiś ten tego, no to ja jak wysyłałam króliki, to absolutnie żaden królik nie wygryzł mi kartona. Zawsze dawałam siano, marchewkę, żeby miały zajęcie. I szczerze mówiąc, te króliki zawsze dojeżdżały w dobrym stanie, miały dużo dziur, duże dziury i jak największa ilość tych dziurek. Także tutaj cyrkulacja też była zapewniona i zawsze przed transportem uprzedzałam kierowców, aby w samochodzie było przynajmniej osiemnaście stopni, żeby te króliki mogły sobie dojechać cało, żeby wszystko było w porządku. Tutaj został mi jeszcze jeden samczyk na sprzedaż oraz kolejny samczyk na sprzedaż. Także jeszcze dwa hermeliny mam w sprzedaży, a reszta już zostanie u mnie, także zostawiam sobie sześć sztuk jak na razie, na ten moment. I to sobie będzie u mnie po prostu żyło. Czy będą z tego filmiki? Nie wiem. Może czasem będę wstawiać filmiki o królikach, spokojnie, nie zapomnę o Was. Tak jak mówiłam, możecie do mnie na spokojnie pisać, żeby yy, na przykład się o coś zapytać. No to ja wtedy odpisuję na spokojnie. Tylko zalecam pisać na Facebooka, macie link w opisie, bo ja na Instagramie nie mam powiadomień, bo, bo mnie drażnią. Dzień dobry, cześć i czołem moi drodzy widzowie. Pewnie zastanawiacie się, co u mnie. Tak, ja jeszcze mam dwa srokacze, cztery karzełki, baranki perłowe. Ta samiczka szykuje sobie na gniazdko, także zobaczymy, co z tego będzie, bo tam nic w sumie nie czuć, ale ona tak zawzięcie pracuje, także <laughs> zobaczymy, zobaczymy. Generalnie muszę posprzątać klatki, bo na razie posprzątałam tej samiczce. Także myślę, że coś Wam tutaj nagram i będę wrzucać co jakiś czas. W sumie mam jeszcze na sprzedaż hermelina jednego samczyka, no reszta, reszta zostaje u mnie. Mam parkę hermelinów, które też u mnie zostają. No i podopuszczam sobie to i zobaczymy, co z tego będzie. Na razie była duża przerwa, ale coś tutaj mam i zobaczymy, czy tu będą się pojawiać brzuchy, czy nie. Jeżeli nie, no to będziemy sobie tutaj to hodować, a jeżeli brzuchy znowu będą się pojawiać, to bez sensu, po prostu zostawię sobie to, co jest, żeby tylko oko cieszyło. No zobaczymy. Nie wiem, czy pamiętacie, czy ja mówiłam na filmach, czy nie, ale mieliśmy inwazję szczurów i to taką solidnie konkretną, ponieważ A w tamtej hali wujaszek sobie składował żarcie, które wywoził na Ukrainę. I tak sobie to składował żarcie, że po prostu wszystkie szczury się tak tam zalęgły, że to była tragedia. My jak to wszystko wybijaliśmy, bo to oczywiście nie nasze, ale my to wszystko zabijaliśmy, bo już zaczęły się panoszyć po klatkach, tak? Tak wyglądają opustoszałe klatki po królikach. Nic tu nie ma, dziury wyżarte, młode z gniazd powyżerane, młode dwu-, trzytygodniowe też obżarte przez szczury. Także to była tragedia, po prostu masakra. Niestety sporo się działo, ale już jest spokój. Ponad osiemdziesiąt szczurów tam naliczyliśmy. Oczywiście tutaj w klatkach jak się zalęgły, bo jeszcze chodziły tam do przepiórkarni. A właśnie pokażę Wam nowość. Tu gdzie były przepióreczki, zagościły jak na razie kaczuchy. Tak, kaczuchy, mamy biegusy. Jak na razie trzy wyklute u mnie, bo były małe przeboje z inkubatorem, więc reszta po prostu no, nie udało się. Inkubator mi siadł, trzymałam w suszarce na grzyby, na owoce i przetrwały tylko te trzy. No potem, jak mówiłam, nowy inkubator, więc na ostatnie parę dni inkubacji udało się wykluć tylko te trzy małe. Zamówiłam dwa samczyki, w sumie od Krzyśka, pozdrawiam. <laughs> Także mam dwa samczory, czarny jest dla mnie, ten brązowy jest dla wujka i ja jedną czarną kaczuszkę zostawiam dla siebie, a tamte dwie pójdą do wujaszka, ale czekamy, aż reszta jajek się wykluje, bo zamówiłam kolejne jajka, no bo te przywiózł mi jednak wujaszek, przywiózł tylko dziesięć, więc z tych dziesięciu były zalężone siedem, ale tylko trzy dotrwały przez te przeboje z inkubatorem. No także na razie mamy pięć kaczuszek i no pół inkubatora, bo sporo odpadło, ale możliwe, że to przez transport, bo jednak dwa jajka miałam całkowicie pęknięte, trzy miałam lekko uszkodzone, więc zobaczymy, jak to będzie. Babka, której brałam za ponad tydzień, sobie nastawi też i zobaczy, czy to kwestia właśnie tej wysił-, wysyłki, czy kwestia tego, że taka pora roku trochę późno już jest. Zobaczymy. No, na pewno da mi znać. Uff, muszę iść jeszcze po paszę do garażu. Na razie, no to im starczy na noc, więc jutro im dam. No jestem ciekawa, jak tam te jajuszka, bo w sumie zamówiłam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem wstawiłam do inkubatora. No i z czego mamy chyba ponad trzydzieści zalężonych, no i dwadzieścia trzy albo dwadzieścia cztery mi odpadły mniej więcej, więc w sumie nawet nie liczyłam, nie przeliczałam, gdzieś tak mniej więcej coś około tych granic to było. No także na razie będzie tak, pół biegusów idzie do wujka, ja sobie zostawię też parę sztuk na ślimaki, no zobaczymy, ewentualnie coś jeszcze może się na sprzedaż, no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, bo muszę jeszcze starego namówić.
żeby tam <laughs> zrobić im taki wybieg, bo tam bardzo dużo ślimaków jest od stawku. Może jakieś wejście do tego stawku, nie wiem, zobaczymy, bo no niby to też są dobre pływaki, ale no chodzi mi o takie starsze sztuki jak te dwa samczory. Jak już wtedy by tam były, no to wtedy bym im otwierała, bo tam mogę sobie dogodnie zamknąć siatkę, tak żeby wszystko było bezpiecznie. No, ale w razie czego to będzie naturalna maceracja. Wy mnie znacie, nie? <laughs> No ale mamy teraz trochę roboty, bo no Belona pojechała wczoraj do nowego domku i została tylko Okinawa z Oltarią. Tu ją widzicie. Na razie się zlewa <laughs> z trawą, yy, bo jeszcze nie zgubiła się więcej sierści, ale już powoli zaczyna. E, także mam teraz te dwie niunie i tak docelowo miało być dwie niunie. Tutaj mamy żerdzie kupione za belonowe, że tak powiem. Tak wygląda stajenka, jakby kogoś tutaj dawno nie było, tak jak mnie tutaj dawno nie było. Także teraz żerdzi ogrodzimy. No chcemy te całe dwa hektary ogrodzić, ale na razie ogrodzimy tyle, ile mamy. Potem z czasem, jak się uzbiera, to dokupimy i ogrodzimy resztę. Będą tutaj takie dwie albo trzy sekcje, żeby wyżerały trawy na jednym, potem trawa odrośnie na drugim, to pójdą na ten drugi padok. Także zobaczymy, jak nam to tutaj wypali. Tutaj generalnie włożą nam ziemię, bo jak wiecie, tam nam zalewało, że po prostu była tragedia przez te domki, które tutaj powstały. No i sobie to równamy oczywiście gratisy w postaci drzewek, bo tam robią drogę rowerową u nas i resztę wszystko przywożą do nas, ale to się tam koparka przyjedzie, potem to, to wywali dalej. Jeszcze ziemia przyjedzie, nawieziemy, zasypiemy drewenko. No i zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądało z ogrodzeniem. Na razie zaczynamy od samego tyłu, tam gdzie mamy rzeczkę małą i tam sobie ogrodzimy. Powstanie jeszcze wiatka, bo na wiatkę też pójdą już w sumie reszta pieniędzy z Belony. Będą miały wiatkę, żeby miały cień i niunia będą całodobowo i całorocznie właściwie na łące. Także tutaj na razie trochę wydatków, więc króliki idą, no już dawno poszły w odstawkę, ale zostawiłam to, co jest, więc zobaczymy, może będę działać. Może jak dotrwaliście tą paplaninę o koniach i jeszcze słuchacie, to może reaktywuję hodowlę. Zobaczymy, zobaczymy. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, przesłuchałeś, daj znać w komentarzu. Dotrwałem, zobaczymy, czy zasięgi nie upadły. Jeśli nie upadły, to będę miała motywację, żeby nagrywać, a jeśli zasięgi upadły, no to lipa, może mi się nie będzie chciało już wcale nagrywać. Także mam nadzieję, że słuchacie mojego blablania. <laughs> Ja zachęcam do komentowania, do lajkowania, subskrybowania. Trzymajcie się, hej!